Józef Węgrzyn, pseudonim Carlos. Był jednym z organizatorów i głównych realizatorów akcji ewakuacji polskich żołnierzy z Francji do Hiszpanii w czasie drugiej wojny światowej. Po przegranej Francji w roku czterdziestym nie wszyscy zostali ewakuowani do Wielkiej Brytanii. Duża grupa polskich żołnierzy przebywała w obozach internowania. Podejmowali próby dotarcia do Anglii. Droga wiodła przez Hiszpanię. Węgrzyn postępuje w taki sam sposób. Przekracza granicę hiszpańską. Pod koniec czerwca czterdziestego roku wraz z grupą Polaków zostaje aresztowany i trafia do obozu w Miranda de Ebro. To słynny frankistowski obóz, początkowo dla przeciwników generała Franco. szesnaście miesięcy pobytu w obozie wykorzystał na naukę języka hiszpańskiego. Pod koniec października od dobrze do niego nastawionego porucznika z obozowej załogi otrzymuje przepustkę na wizytę u dentysty w miasteczku. I na dodatek nie towarzyszy mu eskorta. Później Węgrzyn powie, że porucznik prawdopodobnie spodziewał się, że wizyta u dentysty zakończy się ucieczką. Po długim marszu przekracza granicę i dociera do Lyonu, gdzie trafia pod opiekę Polskiego Czerwonego Krzyża. Węgrzyn ciągle jednak myśli o dotarciu do Wielkiej Brytanii i w roku czterdziestym trzecim podejmuje kolejną próbę. Razem z Ignacym Beliną Brzozowskim udaje mu się dotrzeć do Perpignan, gdzie po raz pierwszy spotyka pułkownika Józefa Jaklicza. To kierownik organizacji zajmującej się ewakuacją polskich żołnierzy z Francji przez Hiszpanię do Anglii. Węgrzyn zostaje włączony do grupy, która ma zostać przerzucona do Barcelony. Razem z Brzozowskim zostają aresztowani już po przekroczeniu granicy hiszpańskiej. Węgrzyn trafia do więzienia w Figueras. Podaje się za kanadyjskiego pilota Josepha Dawsona. Nie wiadomo, czy dlatego był trochę mniej uważnie pilnowany przez strażników. Po dwóch dniach przez niezamknięte drzwi kuchni przedostaje się na dziedziniec, a stamtąd na dach i ucieka z terenu więzienia. Do nocy przeczekuje w jakiejś piwnicy. Wraca do farmera, który już wcześniej mu pomagał. Sprzedaje mu zegarek za sto peset. Najpierw pociągiem towarowym, później pieszo, a na koniec już normalnie pociągiem pasażerskim. Z biletem drugiej klasy dociera do Barcelony.